Przygoda z filmem zaczęła się stąd, że jeździłem na, jeździłem na zawodach właśnie deskorolkowych i, i tam e, zdaje się Kasia e, podeszła do mnie, nie Kasia Rosłaniec, Kasia Manusz, która się zajmowała tam castingiem i, i e, w każdym razie tam się spotkaliśmy pod Pałacem Kultury, dokładnie tam gdzieś było, był rozstawiony skatepark i no i podeszli, zrobili kilka zdjęć, zapytali się, czy nie chciałbym przyjść na, na casting, czegoś pogadać, no i, i wpadłem, porozmawialiśmy. E, fajnie to wszystko jakby zagrało e, i, i poczułem to, że jednak podoba mi się to. Kasia, Kasia też dała do zrozumienia, że e, jakby jest, jest szansa, prawda, bo cały czas się spotykaliśmy, cały czas rozmawialiśmy, także e, tutaj, tutaj jakby ona otworzyła mi całą tą drogę i, i gdyby nie to, to w sumie chyba bym się raczej sam za to nie zabrał, bo nie jestem osobą, która e, poleciałaby pierwsza na, na, na casting do takiego filmu, raczej, raczej bym pomyślał, dobra, no ktoś tam się dostanie, ja będę sobie dalej jeździł na desce, prawda, a, a tu taki, ta, ta, taki myk, no i się udało i także to był już na początku zdecydowanie szok, no ale jak, jak już się tam rozgadaliśmy i rozegraliśmy, to, to było bardzo fajnie. Studiuję, wcześniej w sumie też studiowałem, ale ogólnie moją życiową pasją jest jazda na deskorolce. Jeżdżę na desce już dziesięć lat. No i jakby deska to nie tylko są zawody i pierwsze miejsca i drugie miejsca i tak dalej, tylko to jest też no jednak pewny, pewien styl życia i jednak poświęcam temu dużo czasu, bo w sumie tylko jak mam wolne, to, to staram się pojeździć. Ale teraz się zabrałem za coś nowego, bo dostałem się na grafikę, na sztukę nowych mediów, na Polsko-Japońską Szkołę Wyższych Technik Komputerowych. Ciężko powiedzieć o, o całej współczesnej młodzieży, bo chociażby jest różnica pomiędzy tym, co ja robię. Ja nie, nie, nie bawię się w filmie tak jak dziewczyny, prawda? Ja tam palę z Nikodemem jakiegoś skręta ewentualnie i, i jeżdżę na desce i coś takiego uważam jeszcze nie jest tak absurdalne jak e, zachowanie dziewczyn, tym bardziej w obecności małego dziecka, także tutaj bardzo bym uważałbym na to, na to młode pokolenie, bo jakby ogólnie stara się to pokazać młode pokolenie, natomiast nie do końca w stu procentach odwzorowuje każdego. Jest to jeden przypadek, a nie próba pokazania całego, całego pokolenia, także myślę, że po części się odnajduję, bo znam, prawda, miałem, każdy miał styczność z ludźmi, którzy, którzy robią głupoty, ale ogólnie no tak pół na pół, pięćdziesiąt procent. Także tak, tak jest moje zdanie. E, <laughs> ja pamiętam jedną rzecz, jak e, dziecko się zwymiotowało na Dagmarę, to było strasznie, e, roz, ro, strasznie, strasznie śmieszne. Natomiast Ja nie pracowałem za dużo z dzieckiem. Widać, pamiętam jedną scenę, której też nie ma w filmie, jak jechaliśmy samochodem e, i, i ja tam wtedy miałem jedyny kontakt z dzieckiem, bo brałem je na kolana, coś tam niby do niego gadałem i, i to była jedna rzecz, chociaż w sumie on nie, nie, nie był wtedy taki zły, bo zdaje się, że też niektórym dał popalić i, i było parę, parę różnych scen. Ale no dzięki Bogu na szczęście nie, nie, nie musiałem, nie musiałem temu być świadkiem. Z tego filmu do końca życia jedna rzecz mi strasznie zapadła w pamięć, to jest to, że jednak jeden dzień taki był też właśnie w tym Blue City, kiedy doszło do mnie i dotarło do mnie to, że trzeba rzeczywiście zwracać uwagę na każdy najmniejszy szczegół, na wszystkie rzeczy. Jak nagle musiałem sobie przypomnieć, którą ręką wyjąłem zapalniczkę, schowałem papierosa, wyjąłem, e, wyjąłem te papierosy, potem coś odłożyłem, coś przełożyłem i każdy, pamiętam, bo to no, nic nie może wyglądać inaczej na każdym ujęciu, prawda? Więc to myślę, że to było takie e, nie to, że najtrudniejsze, bo w sumie jak tylko człowiek się z tym e, zaznajomi, to, to od razu się zwraca na to uwagę i to zostaje w pamięci, ale na początku byłem strasznie zdziwiony i totalnie nie pamiętałem, co zrobiłem. Chciałbym zagrać, jasne, że chciałbym zagrać, bo, bo było to świetne doświadczenie i myślę, że Kasia też nam to dużo ułatwiła, jak i cała grupa w sumie, bo wcześniejsze spotkania przed grą, przed, przed samym e, początkiem w ogóle kręcenia filmu, mieliśmy dużo spotkań, które, które wspomogły nas jednak, bo wiadomo, że no byliśmy, amator, znaczy byliśmy amatorami, tak, i, i trzeba nam było parę rzeczy powiedzieć. I to było, to było bezcenne, a potem już wszystko poszło i bardzo chciałbym kiedyś zagrać w filmie, bo, bo myślę, że to jest super doświadczenie i na pewno nic złego to nie przyniesie, może tylko przynieść same pozytywy, także czemu nie. Zapraszam wszystkich fanów na Bejbi Blues, e, świetny film, zapraszamy do kin.